Jeśli szukasz gry dla dzieci, która spodoba się tak naprawdę całej rodzinie, to trafiłeś we właściwe miejsce. Myszki w opałach to gra oparta na bardzo prostych zasadach. Możemy wciągnąć do gry nawet najmłodszych graczy, szczególnie, że jest to gra kooperacyjna, więc wspólnie pomagamy sobie w podejmowaniu decyzji. Gra, pomimo iż jest prosta, daje sporo decyzji i gdy dzieci w nią grają, z kolejnymi ruchami uczą się dokonywać coraz to lepszych zagrywek. Świetna gra, która daje kilka wariantów czy kilka poziomów trudności, a więc nie znudzi się nawet starszym. Kup ją u Wookiego.pl, a dodatkowo dostajesz 10 kart do kolekcjonerskiej gry karcianej Mini Cywilizacja za darmo. Dostawy już za piątaka, możliwość zwrotu do 30 dni i dostęp do wideoinstrukcji z zasadami. Proste? Bardzo proste.